Siemanko wszystkich, jestem Maciej. Dzisiaj nagrywam filmik taki trochę jakby ze spaceru. I dzisiaj porozmawiamy o tym, o moich tatuażach, bo kiedyś, jakieś 2 tygodnie temu wstawiłem jakby jakiś chcecie mieć filmik ten kolejny. I głównie pytania były o tatuażach akurat. Jakie zrobiłem, co mnie zainspirowało. Znajdę tylko jakieś ustronne miejsce. No, znalazłem jakąś wolną ławeczkę. Jest cicho akurat, więc w miarę będzie mi dobrze słychać. No i co, ogólnie powiem wam, było takie pytanie, które na temat tatuaży, co mnie zainspirowało akurat do zrobienia. Ogólnie mega mi się podobają tatuaże, więc sam chciałem zrobić akurat. I miałem pomysł już na jeden tatuaż. Akurat, jak miało to wyglądać. I pomyślałem, kocham zwierzęta. A jeśli właśnie wilk, właśnie mój pierwszy tatuaż jest tutaj pokazany, zaraz go pokażę. I bo takie może był takie marzenie mojego taty. Chciał zrobić sobie tatuaż akurat. Chciał właśnie wilka zrobić sobie na ramieniu, ale niestety właśnie tak wyszło, że nie ma taty ze mną, więc spełniłem jego marzenie akurat. A dla mnie to też była taka fajna satysfakcja z tego, że naprawdę dobrze się czuję z tym, to jakbym miał go właśnie w sobie, tatę, i że mogę cały czas z nim chodzić akurat. No i ogólnie chciałem wam powiedzieć, że co dla mnie znaczy ten tatuaż akurat. Wilk, sami wiecie, że jest w grupie Wataha, no to można stwierdzić, że nigdy nie odłączy się od stada. A w stadzie według mnie zawsze jest rodzina i przyjaciele i mimo tego, że czasami będą rozległe drogi, to i tak wrócimy do swoich bliskich i nigdy ich nie opuścimy. Takie jest znaczenie na mój pierwszy tatuaż. A drugi tatuaż to jakby powiedzieć, w tym roku zrobiłem go w lipcu. Trochę głupota, że w lato to zrobiłem akurat, bo wiadomo, słońce, ale da się zrobić i chronić tatuaż, tylko trzeba wiedzieć jak. Dlatego musicie iść do dobrego tatuażysty, żeby zrobić akurat tatuaż. I ogólnie mam taki napis, step by step, krok po kroku akurat. Skąd się wziął taki napis? Ogólnie byłem w wakacje u braci, znaczy u brata w Gdańsku.
No i trochę spędziłem czasu z nimi. Ja akurat Darek przyleciał z Włoch, gadałem z nim po angielsku. Najpierw mówiłem, najpierw matura, pomyśl o maturze, zdaj ją, potem studia, jeśli wybierzesz jakieś, krok po kroku, planuj, co będzie wcześniej, nie co będzie dalej. Akurat, najbliższy cel, trzeba dążyć do niego akurat. O, a słyszę jakieś dziecko, które, o Jezu, się dodatło. Kocham dzieci. <laughs> A na pewno nie chcę, dopiero jak już to po studiach. Akurat. <clears throat> Nie miała pracy oczywiście. Trzeba się ustatkować. No i ogólnie zrobiłem napis step by step, takie moje motto na plecach. Widoczne miejsce, wiadomo. I były jeszcze jakieś kolejne niby pytania z tej relacji na Instagramie. Czy planujesz jakieś kolejne tatuaże? No, ogólnie mogę powiedzieć, że nie planuję już więcej tatuaży zrobić, ale zależy wszystko od rozwoju sytuacji, od tego, co się zmieniło w naszym życiu akurat. I może kiedyś nagram filmik, jak zrobię kolejny tatuaż, kto wie. Zobaczymy, jak to będzie. A czy tatuaż boli? No boli, nie ukrywajmy, boli tatuaż. Ale na moim jakby progu bólu to w ogóle mnie nie bolało robienie tatuażu, bo jak pierwszy tatuaż wilk właśnie jak robił mi, to ogólnie na początku takie poczułem takie ukucie, jakby to porównać nie igła, bo ludzie często mówią, że niby to jak wbijasz, że jak są zastrzyk, pobieranie krwi, to wbiją. Faktem, jest też tak też przy tatuażu, ale to tak jakby żyletą ktoś właśnie jeździł sobie po skórze akurat. A, to akurat poparzenia moje. Nie mogłem nagrywać filmów, czasami miałem przerwę i dodatkowo jeszcze byłem chory. Tak mnie wzięło. Akurat. <coughs> No, akurat tak wyszło. No i co? Tatuaże to nie jest tak akurat tak jakby w domu boli, ale to trzeba też wiedzieć, że to jest na całe życie akurat. Jeżeli chcecie na pewno to zrobić. Na przykład imię jakiegoś chłopaka, czy coś, że męża. To dla mnie jest bez sensu, bo to jest głupie akurat, bo wiadomo, że nie wiadomo, co się w życiu potoczy i co, zerwie z tobą i bierze go, miała go cały czas na ciele. No nie da się tak. To jest najgłupszy sposób na tatuaż właśnie jest imię. Jak już to imię, to dziecka akurat dał.
Już to dziecko bym akurat dał imię, ale nie, żeby nie bliskiej, a nie koło jakiejś bliskiej osoby, którą ją kocham też. A może się coś zmienić. A ta dzieci zawsze kochamy, zawsze się troszczymy o nie akurat, bo one są najważniejsze w naszym życiu. Boże święty, gadam jak już ojciec. A nie jestem ojcem. Chyba. Nie no, nie jestem. Ale jeśli chodzi o ojca, no to ogólnie dzięki tacie też zrobiłem ten pierwszy tatuaż. Naprawdę jestem zadowolony z tego, że już tam czuję się lepiej akurat w ten sposób. No cóż, ale ogólnie powiem wam tak, że byłem w restauracji pod Malwami. Jak zauważyliście niedawno pod moim fanpage'em, a jeśli jeszcze nie wiecie, jaki mam fanpage, to m.c na Facebooku. Akurat lajkujcie stronę, żeby być na bieżąco z filmami, bo tam zazwyczaj akurat mówię, piszę, kiedy akurat będą kolejne filmy albo moje wiersze, bo też piszę akurat wiersze, też niedługo nagram film z tego akurat, więc naprawdę subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z filmami. I jeśli wrócę do tematu o restauracji pod Malwami, co wstawiłem akurat niedawno post, to rezerwowałem stolik dla 6 osób. No jestem, akurat jestem ja, to będzie dla 5 osób. Ale ci, którzy napiszą pod filmem gotowe i dają subskrypcję, znaczy, <laughs> Boże, jeśli dadzą subskrypcję pod kanałem i lajki to nie są ważne, ważne, żeby wam się podobał akurat ten filmik i żeby być na bieżąco z tymi filmami, jeśli chcecie więcej. I jeśli subskrybujcie kanał akurat i dacie lajka pod fanpage'em, no to akurat napiszcie gotowe pod filmem i 5 osób usiądzie ze mną właśnie na stoliku, żeby pogadać. A reszta też może przyjść akurat. Więc naprawdę zapraszam do oglądania moich filmów i subskrybowaniu Jezusie. <coughs> Subskrybowaniu mojego kanału, bo będzie ich dużo, bo mam pomysł na kolejne filmy, bo ogólnie już niektórzy widzowie dawali mi pomysł na filmy, więc naprawdę jeśli chcecie więcej naprawdę filmów, piszcie do mnie. Na pewno coś wymyślę, jakieś wyzwania, challenge. No to co? Pogoda dopisuje. Kurde, tak trafiłem, ale tak gorąco jest, że o Jezusie. Można się ugotować, ale na szczęście znalazłem jakiś cień, więc nie jest tak źle. Więc jak chcecie być na bieżąco z filmami, subskrybujcie kanał tam na dole i do zobaczenia do kolejnych filmów. Eluwa!